Oh, ese muchacho.
Lubię się z nim spotykać, bo jest inny.
Estoy fascinada con nuestros encuentros. Es que es diferente a los otros.
Wybacz, że stół jest pusty.
Perdón, amiga, no he tenido tiempo de, de guardar nada.
Anna.
Ana.
Una copa no se le niega a nadie.
Jeden drink nie zaszkodzi.
Ana, las recaídas son peores. Y has trabajado mucho para estar mejor.
Zaprzepaścisz to, co dotąd osiągnęłaś.
No lo eches a perder, por favor.
Bardzo cię proszę.
Si te pusieras un minuto en mis zapatos, entenderías.
Gdy znajdziesz się na moim miejscu, zrozumiesz.
Yo tengo problemas con Julia, con Víctor y ahora con Emanuel.
Mam kłopoty z Julią, Wiktorem i Emanuelem. Z Emanuelem?
Emanuel te
Me pidió que nos dejáramos de ver en lo que conquista a Julia.
Powiedział, że skoro flirtuję z Julią, nie powinniśmy się spotykać.
Bueno, ya le diste a Julia un empujoncito.
Julia na pewno ci za to nie podziękuje.
Y por cierto, no te lo va a agradecer. Es momento que rompas ese pacto con Emanuel antes de que salga todo de control.
Skończ z tym, nim sprawy naprawdę zajdą za daleko.